Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj kilka słów o sytuacji w naszej gminie. Na pewno wszystkich interesuje, jak sytuacja jest epidemiczna na terenie gminy Radłów. Muszę powiedzieć, że sytuacja jest bardzo nieciekawa. Na dzień dzisiejszy mamy w kwarantannie 144 osoby. Zakażonych jest, tu nie mamy dokładnej informacji, ale wiemy, że na terenie gminy jest bardzo wiele domów, co drugi dom praktycznie, gdzie ludzie albo chorują, albo są w kwarantannie. Oczywiście te dane nie są rzeczywiste, bo sami wiemy, że czasami jedna osoba jest w kwarantannie, a pozostałe nie wiadomo z jakich powodów nie są w kwarantannie i w związku z tym te liczby zdecydowanie są wyższe. Widzimy też w Radłowie, że całe ulice po prostu są poddane kwarantannie i też widzimy po przypadkach śmiertelnych, że sytuacja jest tak dramatyczna, jak nigdy do tej pory nie było. Dlatego bardzo proszę o ostrożność i to, co są informacje dla nas bardzo niepokojące, że niektóre osoby, które są w kwarantannie, pojawiają się na zakupach albo czasami w kościele. Zachęcam wszystkich do szczepienia. Ja sam przechorowałem koronawirusa i mam przeciwciała, ale jak tylko przyjdzie na mnie kolej, to oczywiście zgłoszę chęć do zaszczepienia się. W przyszłym tygodniu szczepienia rozpoczyna punkt szczepień w Radłowie, także w tej chwili i w Zabawie, i w Ośrodku Zdrowia w Radłowie będzie możliwość zaszczepienia się. Proszę Państwa, mamy zamknięte przedszkola, szkoły, dyżur pełni żłobek w Radłowie oraz dyżur pełni przedszkole w Radłowie. Jeżeli chodzi o inwestycje, rozpoczynamy, proszę Państwa, budowę kanalizacji sanitarnej w miejscowości Łęka Siedlecka oraz modernizacji stacji uzdatniania wody na Niwce. W miesiącu maju kończymy budowę PSZOK-u, czyli punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych, który będzie mieścił się przy oczyszczalni ścieków w Radłowie. Tam będziecie mogli przywozić 2 razy w tygodniu rzeczy, które nie mieszczą się przy odbiorze z pojemników. Rozpoczynamy też przetarg na termomodernizację szkoły podstawowej w Zabawie. Wartość inwestycji to jest prawie 1 400 000 złotych, a dofinansowanie sięga 700 tysięcy złotych. Ogłosiliśmy też przetarg i rozstrzygnęliśmy przetarg na budowę parkingu przy w szkole podstawowej w Niwce i oczekujemy teraz na dofinansowania na budowę i przebudowę dróg przy głównym zbiorniku wodnym w Radłowie, w Niwce oraz dróg w Siedlcu, Radłowie, Przybysławicach i Zabawie. To są największe inwestycje, które w tej chwili pochłoną około 8 milionów złotych i mam nadzieję, że wszystkie da się zrealizować w niedługim czasie. Proszę Państwa, zbliżają się święta wielkanocne. Wszystkim mieszkańcom, wszystkim sympatykom gminy Radłów życzę dużo spokoju, dużo nadziei, żeby ten ciężki okres, który teraz wszyscy przeżywamy, żebyśmy przeżyli w spokoju, w nadziei na lepsze dni. Dużo radości, dużo życzliwości w tych dniach, ale i w każdym nadchodzącym roku. Zdrowych, pogodnych świąt wielkanocnych.